Cześć, cześć, z tej strony Ketfor, ja was witam w tym poradniku krótkim, jak, jak poradzić temu, jak jakaś gra lub aplikacja wam po prostu nie chce się zamknąć, po prostu mówi wam nie, nie zamkniesz, nie, po prostu nie zamkniemy się. Tyle, coś takiego w tym stylu, <laughs> ja no, żartuję. Subskrybujcie, lajkujcie, a ja was zapraszam do tego krótkiego materiału. A więc tak, jedna rzecz, jedna łatwa rzecz, którą po prostu trzeba zrobić. Wchodzicie w menedżer zadań. Macie tu taką tabelkę z procesami, wszystkim tam wydaje, bla, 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 bla. Wchodzicie w zakładkę procesy. Um, hmm. Albo inaczej wam to za, no. Inaczej wam to zademonstruję. Macie jakąś grę odpaloną. Ja tu na przykład Discorda odpalę. Um, weźmiemy menedżer. E, jak widzicie, tu mam Discorda odpalonego. E, tu nam się pokazuje ikonka właśnie Discorda. To są w ogóle aplikacje, które mamy aktualnie otwarte. E, i, i bierzemy je. Patrzcie, na przykład tu mam teraz Discorda. Klikam w niego i po prostu to po prostu tak po prostu zakończa działanie aplikacji. Klikamy zakończ zadanie. Discord nam się od razu usuwa z paska. No to był taki krótki materiał, poradnik, chwila i macie już problem z głowy. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Cześć.